Z tej strony Polski YouTuber i zapraszam Was do kolejnego odcinku. W sumie to odcinka z Brawl Stars. No w końcu mamy, będzie, w sumie będziemy mieli już po tej grze dziewięć tysięcy pucharków. Zobaczymy, może coś nam dropnie z Megaboxa, ciekawe co. Mnie to bardzo ciekawi. Więc ja już sobie gram Frankiem. Tylko sobie kampimy, już wygraliśmy. Dobra, to my lecimy. My sobie otworzymy tą skrzyneczkę. Oj, Nita i Dynamike. Okej. Zmarnował ulta. Dziękuję za cuba i spadam. Dobra, nie jest źle. Już widzowie. Rozpoczyna się to wspaniale. Okej. Okay. Tara, no nie, Tara najgorzej. Jak ona mnie zniszczy, to przegrałem. Nie zniszczy mnie, patrzcie. Ja stąd szybko cyk. Czwarte miejsce. No nie! Zobaczymy, bo cztery pucharki mi tylko brakuje. Jezus, nie wierzę. Dobra, jeszcze jeden meczyk. Jeszcze jeden meczyk, nie? Dobra, go, go, go. Następna runda. Widzowie. O, tik awczy, tik awczy. No, tiku. Daj się zniszczyć. Daj się zniszczyć. Dobra, nie da się. Odsuń się. Odsuń się od mojego cuba, chłopie. Dobra. W ogóle dzięki, tato, że troszeczkę mnie poprawiłeś, bo trochę tak jakby źle mówiłem, nie? Tak szybko. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, wiecie o co chodzi, nie? Jeżeli wam się tak nie wydaje, to mogę tak mówić. O Jezus. Szóste miejsce. To dobrze, bo tak to bym przegrywał. O, <clears throat> mam chrypę trochę. O, wygrałem jej. Dobra. Robot na mnie idzie. Dobra, Barley na niego leci. Dobra. Zadam mu trochę. Czwarte miejsce.
O, no i wielkie starcie, widzowie. Nie no, powiem, że tak szybko. No Jezus, poważnie. Czasami głupia jest ta gra. Dobra, trzeba to rozwalić. O nie, bo ty, bo ty, bo ty jeden, o Jezus. To powiem lipa. Nie, dobra. Plus osiem, ale mamy megaboxa. Uuu, to jeszcze nawet zadanie zrobiłem. To będziemy mieli dwa megaboxy. Więc otwieramy pierwszego megaboxa. Oby coś było. Uwaga. Jezus, ale mam farta na tych odcinkach, widzowie. I ja, dobra, uwaga. trzy, dwa, jeden. No nie. No nie. <laughs> Smuteczek. No nie, smuteczek. Nie ma żadnej postaci. Smuteczek. Ale chociaż, chociaż mamy gadżet. Jak w poprzednim odcinku, tylko że dropnąłem yy, do Barleya w niedawnym odcinku. Co to było dawno, ale nie wiem sam kiedy. Teraz to, ale teraz to mogę poulepszać sobie te postacie. W końcu te dziewięć tysięcy pucharków, no. Zaraz będziemy wbijać do dziesięciu tysięcy. Nie wierzę. Wow. Już myślałam, że nie wiem, może mister P. Albo Mortis, albo Kiełek. Albo Leon. <laughs> No ale... No dobra, jeszcze sobie wbijemy do piętnastej rangi tego Franka i Boi kończymy. A zapomniałem. Kliknijcie łapeczkę i subika z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, nie? Bo ostatnio w Brawl Starsie się dzieje du- dużo rzeczy. Tak jak na przykład trafianie postaci, trafianie gadżetów z megaboxów. No tak się bardzo często zdarza. Nieprawda. Zaraz będę miał wszystkie te gadżety, zaraz.
O, oj, bo easy, easy. Dobra. To ja sobie go przygarnę. Troszeczkę pójdę od niego, żeby on mi nie zadał obrażenia. Dobra, nie zadawał obrażenia. W sumie. Dobra. Oła. Dobra, idę na środek sobie je otworzyć. Czwarte miejsce już. Dobra. Frank. O Jezus, nie. O nie! Zniszczył mnie Frank. Ja cię nie mogę. No cóż. No i mam piętnastą rangę do Franka. I teraz gdzie jest Bo, gdzie jest Bo, gdzie... O, jest Bo. Let's go. Następna rundka. Dobra. Let's go, Ro- Rosa. Let's go, Rosa. Dobra, ja cię niszczę tak na luzie. Ona się tak stoi i nic nie robi, nie? Dobra. No to tak spoczko. Postawię na środku miny. Postawię je. Żeby ktoś wszedł na nie. Byłoby fajnie. Mamy taką pułapkę. Czterech, już trzech. Jezus, jak dużo ich leci. Dobra, oni się tam klepią. No właśnie, to jest ta cała pułapka. O, no i cuby. No i nie o to chodzi, no i dziesięć. Nie, no my to wygrywamy, widzowie. Wygrywamy to na chill. O, El Primo, dawaj, podjeżdżaj. Dobra, poczekaj. Ja cię zostawię z tym botem. Właśnie dlatego. Właśnie dlatego. Właśnie dlatego. Haha, go bot. Przecież go bot rozwalił. Ja, ej, no co? Jeszcze jedną rundę trzeba zrobić. Ale w końcu mamy te dziewięć tysięcy pucharków, widzowie. W końcu.
Nie bardzo ciekawi. Czy będę miał kolejnego. Czy w końcu dropnę se Start Powera, bo w ogóle nie dropnąłem do tego. Do Rico. Bo Rico już mam na dziewiątą, więc tak pokczam. Ale let's go. Znaczy, możemy jeszcze max do, ym, do dziesiątej wbić, żeby mieć na następny odcinek małą skrzynkę i nie wiem, jakiś opening następny. Tych dużych i małych i megaboxy dwa może. No tylko muszę właśnie dzisiaj jeszcze i jutro porobić dużo zadań. A dzisiaj ma weekend, więc tak nie do końca. Tylko tak powiem. Dobra. Jeden już powalony przeze mnie. Dobra, ból. Odczep. Dobra. To my mamy tu chill out. Jak sami widzicie, postawię tu sobie miny. Które na nie sobie chłop wejdzie. I sobie zginę chyba. Tak jest, przez M C. Ja, ale chyba już zdobyliśmy. Tak jest i to równo. I ja, ale fart, nie? No i spoko. Ja mogę tak grać. Dobra, to jeszcze do max. Tylko gdzie on jest? O, tu. To będzie sporo granko dzisiaj. Gierka będzie spora. Let's go. A ja miałem w sumie na myśli otworzenia jednego megaboxa, <laughs> nie dwa. Ale tak wyszło. W sumie to idealnie. Chciałem dzisiaj dużo tak i tak strzelić, ale mi nie wyszło. Dobra, dawaj, stój, stój tak, stój tam. Dziękuję. Chłop się tak postarał teraz. No to dobrze chyba. Biegnę jak Max. Puf. Rapapapapa, rapapapa, easy. Hm. Co takie szybkie, wielkie starcie poszło? Tak słabo. Szybka jest ta Max. W porównaniu od energe-, energetyka. Czyli, no wiecie, ten napój, który daje niby szybkość.
Następny boss. Ja sobie te skrzynki zniszczę. Lecimy z tym bossem. Ten ból ma strasznie dużo tego. Nara. Jezus, nie wierzę, co to było? No wszedł po prostu w tego i no i nawet nic nie musiałem robić. To jest takie piękne. A zada zadani, zadania mam sporo. Sami widzicie. Trzeba porobić te wszystkie zadania. Przez chwilę nie będzie żadnych openingów. Tylko same zadania będą robione na odcinkach. I w, z tych zadań sobie parę otworzymy tych skrzyneczek. Nie powiem, że nie, bo fajnie będzie, gdy sobie tak otworzymy. Wiecie, każdy lubi openingi. Ja też lubię. Przyznam, że nie. Yy, więc no. Kiedyś to yy, byłem noobem i net openingów nie robiłem. Teraz jak po prostu zawsze chciałem zrobić, zawsze to chciałem zrobić i nagrać coś na YouTube'a. Zawsze. Odkąd zacząłem już oglądać YouTube'a. Zawsze chciałem zacząć nagrywać na YouTube'a, na serio. Po prostu tak nie było, że po prostu bo tak osę chciałem, nie? Tak po prostu. Chciałem zacząć z nagrywaniem. Jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to pokażę mordę. To pokażę mordę. Jak coś, to mam dziewięć lat. Czy nie mordę, tylko buzię. No. A to tak każdy mówił, youtuberzy to. Trzeba się do tego czasami... Czasami się do tego każdy przyzwyczaja. Jak ktoś ogląda, później zaczyna coś nagrywać. Nie? No ja tak mam, nie wiem jak wy. Na przykład, y, na przykład Bonzek mnie subskrybuje, to też go subskrybuję na przykład. No.
Dobra, ja mu strzelam. Jezus, Piper mnie atakuje w tym momencie. Ja od niej trochę uciekam. O, ale trafiła Piper. Piper, Piperka. No zostaw mnie. O Jezus. Uciekam od niej, a ona we mnie strzela. Też zacznę strzelać. No Jezus. Nie przestanie. Jeszcze Rico, Tara. Nie no, jeszcze boss mnie atakuje. Ja stąd uciekam. No zostaw mnie, Piper. O, o, o teraz moją ochroną to jest właśnie ten. Dobra, spróbuję. Spróbuję. Może mi się to uda. Siema. No nie wierzę. Przegrałem. Dobra, ale drugie miejsce. Ej, ja bym w sumie teraz porobił te zadanie, nie? Ale to później. Jest dwudziesta pierwsza, Boże. To ja zaraz spać idę. Dobra, to myślę, już tutaj zbieramy cuba i nagle, nagle pan musiała nam zabrać, zabrać i szybko giniemy. Ja nienawidzę Pam, jak na przykład ktoś atakuje i nagle z, z, nie z zaskoczenia, tylko tak o. To jest tak złol, że szok. Dobra, wiemy gdzie iść na sam początek. Cóż, taka prawda. Szybki środeczek z kilkoma cubami. Czy tam takimi, takimi super kryształami. Dobra, ja tutaj zbieram. Jak to jest możliwe? <laughs> Zbieram z jednej... Przenika moje, przenikają moje strzały z jednej skrzynki. Jak? Nie wiem. No odsuń się. Haha. Dobra. Dzięki. Dzięki za cuby. Serio. Na pewno typa to pomoże. Dobra, poczekaj. Najpierw to. Bo to mnie powoli wkurza. Więc ja to zniszczę. Dobra.
Dobra, jeszcze tutaj sprzątamy. Jest finał. Say what? Co? Co? Say what? A, zapomniałem, wpadajcie na mój klub tysiąc puszek plus, zapraszam z miłą chęcią, tylko tysiąc puch, pucharków. Polecam. Lecimy dalej. Albo dobijemy do ósmej. Czy to w sumie będzie nasz ostatni mecz? Ja już sobie dobiję do dziesiątej rangi. To będzie równo dwadzieścia minut odcinek. Gdzie jakoś długi w ogóle ten odcinek? Miał być krótki, a jest długi. To tak nie ogarniam w końcu z tymi odcinkami. Ale przynajmniej dobrze, że prawie codziennie nagrywam. Gdybym tak codziennie nagrywał, to bym oczywiście już przegrał YouTube'a. Oczywiście. Jak każdy wie, jak nikt na przykład nie nagrywa, to przegrywa YouTube'a, nie? Dobra. Ale ja mam szkołę, to wiecie. Jezus. Nie wierzę. Haha. Dobra. Dziękuję Was za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja się z Wami żegnam. Cześć, cześć. A zapomniałem, będą jeszcze odcinki z Perfect Kick. I właśnie zapraszam Was do mojego klubu Puchar. Znajdziecie nazwy w opisie, tylko tak przypominam. I do jutra. Lub sam nie wiem, ale może do jutra.